Tutaj raz na zawsze będzie rozwalona teoria grawitacji. Ale tak raz za dobrze. To zobaczmy do definicji heliocentrycznej. Jedno z czterech oddziaływań podstawowych, będące zjawiskiem naturalnym, polegającym na tym, że wszystkie obiekty posiadające masę oddziałują na siebie, wzajemnie przyciągając się. Czyżby? Tak jak było z tym słynnym jabłkiem Newtona, że ono sobie wisi, urosło do pewnej masy i sobie dalej wisi. Nie ma tak, że jakaś ręka grawitacji je ściąga. Czyli to jest po prostu fałszywe, fałsz, fałsz. Nie dzieje się tak, jak tu opisuje definicja. Wystarczy zobaczyć i przekonać się. No, czyli grawitacja to według tej teorii to wzajemne oddziaływanie, nie jak wy globoszczaki mówicie, że to jest siła. Źle mówicie, źle. Tutaj jest oddziaływanie masami w tej waszej teorii. Tylko wy nawet tego nie ogarniacie, co wy mówicie. Tak, Kopernik zaproponował, tak, a oczywiście przebierał się w damskie ciuchy, co do tej pory się dzieje, że ci przebierańcy, pajace wygadują w ogóle o kształcie ziemi. No, kto wygaduje? Kto? Jakiś masny z kanału, co przebierają się tam w damskie ciuchy, w peruki, bardzo to lubią. Kto tam jeszcze się wypowiadał o kształcie ziemi? Dominika Boss tęczowa i w ogóle taki ma content, że tylko obgaduje ludzi jak ta baba. W ogóle jak to może być męskie? W ogóle zero, zero męskości. Cały czas drama jak drama, takie obleśne, takie męczące dla nas. Żeby się w to wdawać, to byśmy się musieli zniżyć do tego poziomu, a nie, nie da się. Kto tam jeszcze? Zobaczmy kolejną. Kolejną. Tak, wielki samiec, widzimy, jak wygląda. Chętnie przebiera się za pomocą łapki. Nie wiem, ma czelność jeszcze wypowiada się o kształcie ziemi. Po prostu cringe i tyle. Do widzenia, idiotki. Nie, nie wygadujcie. Mówcie sobie o tych paznokietkach, jaki tam macie content, ale od kształtu ziemi, nauki to do widzenia. Żegnamy. No. Żegnam.